Walą tam tylko, żeby działało jeszcze z kilofami, nie?
Sprawdzenie obecności modów, a może sprawdzenie obecności wszystkich. Proszę napisać, halo, jestem.
Mówisz, zamówił rzepę, przyjdzie biała rzepa, będziemy ją tarli i będziemy szamańsko uzdrawiali cały obóz.
To nie mają być wymyślone, to muszą być z prawdziwego życia.
Ja pierdolę, teraz mi przypomniałeś historię jedną. O Jezu.
Tak?
No jest grubo.
To mnie. Co, żyje Morg?
Jest
Naprawdę?
Nidecki.
trzydzieści siedem i pięć?
złotych.
Czyli normalne, podgorączkowy.
Cześć Jakubie. My się możemy rozliczyć, bo święto, kiedy pan odpisze, Nie wiem, kiedy nadejdzie, haha.
My się możemy rozliczyć, kiedy... No nie wiem, no będzie przy okazji się rozliczymy, nie chcę się teraz. trzydzieści sześć i siedem, a on ma siedem i pięć? Dobra, oficjalnie mamy, myślę, że Morg nigdy nie wróci do siebie, nie?
<laughs>
Naprawdę, utknął. Zaklinował się człowieku. Juksta!
On jest jak ten chłopiec w Darku. W innej czasoprzestrzeni.
Pierdolę.
Szykuj mu ten, pod schodami, kurwa, tam.
Harry Potter.
Jak Harry Potter będzie mieszkał.
Elu.
Elu.
Elo, Bronek.
Zrobiliśmy taki zajebisty teraz, bo jest tak jak stary.
Ej, Kuba.
Nowy, jest dojebany.
Przeczytaj Discorda, co napisał, co napisał Multi, ale nie czytaj głośno.
Woda podkreślenie podkreślenie Trzy złote.
Wszystkich widzów.
Woda w płuca.
Wypierdalaj.
Woda w płucach. Jeżeli to przeczytałeś, to w nocy nawiedzi się niejaki Patryk Bandurski i zapromuje ci swój niesamowity liquid. Dzięki któremu ma wodę w płucach.
W innym przypadku skończysz jak
Tak jest. Oni mnie tak straszyli, człowiek.
Nie, no tak, Kurwa.
Byłem wykończony nerwowo.
Widzowie, co wygraliście, co przegraliście, co, co tam było?
Karnego.
Ciekawego. Karny był, Lewandowski?
Jedenastka jest do wygrana.
Jedenastka?
Tak.
Widzowie, jak kto by chciał cokolwiek wygrać, niech napisze cokolwiek na czacie.
No.
I ja wylosuję jedną osobę, która sobie wybierze numerek.
Co? Co ty powiedziałeś?
Oni to się nie interesuj.
Okej, okej. Masz swój giveaway, tak?
Nie, no ty będziesz rozdawał.
Okej, okej. No, git. Dobra, daję wam screenshare.
Kogo?
O tego.
<laughs> Kogo? Kogo?
Kogo co widzę? A ja tego nie oglądam, bo...
Dobra, dobra, oglądaj.
Content.
A dobra, to oglądasz jeszcze tego.
O, S B M vlog, nice.
Zbilansowana dieta
Kurwa, jeszcze chyba Hot Wingsa opierdolę.
Ale także sprawi, że będziesz się lepiej czuł w swoim ciele.
Bez ćwiczeń fizycznych skończysz na dnie.
W śmietniku skończysz, kurwa.
Ej, na czym to Merghani ma dokładnie polegać? Bo ja dalej ten trochę tego nie rozumiem.
Ja też
to ma być, To ma być jedna i to ma być o jedna historia i trzy zakończenia, w tym jedno ma być prawdziwe?
Ale co?
Tak.
Tak. I my musimy zgadnąć, które jest prawdziwe.
No ale to wy będziecie wiedzieć przecież.
jedna historia, czekaj, jedna historia.
No to dlatego ja wam...
No to takie, żebyśmy nie
Dlatego ja wam... Dlatego ja opowiadam takie, których wy nie znacie.
Dwie, y, ile historii?
Jeszcze raz.
Ile historii?
Ja-
Bo muszę wymyślić.
Jedna historia i zakończenia, czy...
No dwie minimum, no stary, robisz na przykład historię, tylko że to nie macie wymyślać, tylko z prawdziwego życia.
No.
Ale przykładowo, nie uwierzycie, moja historia jest taka.
No, no.
Wracałem kiedyś pewnego wieczoru, w wakacje,
No.
Moja stara.
e, poczekaj, kiedy to z Czuksem Paluchem?
trzy złote jeden grosz. Merghani kiedy nuta z Czuksem i Paluchem.
Nie wiem, dzięki za trójkę. Pe pewne wakacje wracałem po treningu piłki nożnej, na której byłem z Ginolnem w ogóle swoją drogą, pewnie go nie znacie.
Pozdrowisz Słomę i Kasjana. Pozdro.
Co?
Wra wracałem, wr wracałem, wracałem, wracałem z treningu, chciałem zahaczyć, kupić sobie orężadę za pięćdziesiąt groszy z butelką zwrotną i nie uwierzę, co się stało.
Kłamstwo, mnie tam nie było, fałsz.
Wychodzi nagle ze sklepu Menel i teraz tak. I gada do mnie, uwaga, i teraz tak. Co mógł powiedzieć? A. O kurwa, to ty Merghani, możemy zdjęcie.
Ty kurwo.
B. Ty kurwo pierdolona i zaczął mi lodzić. C. Nic nie gada.
Dobra. Pasuje.
I kumasz, i my musimy powiedzieć, który jest prawdziwe.
Nie no. Mitoman kropka p l widzowie to jest. To jest niemożliwe.
No teraz wymyślałem, no ale wiesz, o co chodzi. B?
B, B.
<laughs> Ja uwierzyłem.
B. Ja też, no.
W studiu tak już w nocy, Lanek już zawinął do, do pałacu. Ja wyszedłem i ognia zapomniałem ze studia i się zacząłem drzeć. Wróbel! Wyszli ludzie z biura i też się zaczęli drzeć.
sto trzydzieści fragów.
Wróbel! Lanek wybiega <laughs> za rogu z gazem pieprzowym i że nacierają na studia i że...
Miałem ksywy.
Ty Merghani nie masz zamiar w Lola grać?
Wtedy do pokoju wszedł mój brat, który miał na koszulce napisane Solar System.
Co?
Masz zamiar w Lola grać?
Jak w Lola?
A nie mówiłeś coś do Bandury?
Nie.
Nie. Ja się pytam, czy on gra w Lola, bo on jest teraz w trakcie gry w Lola.
A, bo, w, bo w, znaczy wcześniej słuchałem i tak właśnie to zabrzmiało, jak gdybyś się pytał, czy on gra w Lola jakby z tobą.
Nie, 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 on gra.
I tak mówię, i tak mówię, co jest?
Trzy razy wcisnąłem backspace. Okej, poszło.
W przypadku mojej ksywy było podobnie.
Cześć, mam dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć tysiąca na Instagramie i teraz odświeżamy.
Jesteś spermiarzem?
Przepraszam, Łukasz Budyń, bardzo przepraszam.
Wronek to kurwa spermiasta oraz się staremu
Jest szansa na
Dobra,
pedału.
wybaczenie?
Frukson. Odpocznij se kurwa minutkę. Albo kurwa z pięć.
dziesięć podbijam.
Co, banza...
Rzuci dziesięć.
Banzanik widzowie!
Rzuci dziesięć. Gino,
Co?
Nie.
perma mu daj. Dawaj, perma mu.
Nie, to jest... Nie, no banujesz chłopie za nic, weź ty się serio ogarnij.
Co?
No co ty robisz, człowieku?
No jak kurwa? Pisał coś tam o Wronku. No jego ojcu.
Aha.
A nawet kurwa kolegami nie są, to co on się kurwa będzie ci wypowiadał. Możemy od czasu do czasu Wronka zwyzywać, ale wy?
Plus jeden.
Ale wy, co
Plus jeden.
Ale wy?
wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie.
No właśnie.
Ty, idę do fryzjera, fryzjera, barbera, kurwa, i na Kim Jong-una mnie obciął jebany, kurwa.
Nie. Ale...
trzydzieści pięć złotych stary na Ochocie, pani Irenka, kurwa, klasa, stary.
Na kogo?
Podobno najstarszy fryzjer yy, w Warszawie.
Ej, ten chłop wygląda starzej ode mnie, kurwa.
Yy, lokal. I go zamknęli dopiero nędzy.
Racja, a pewnie ma dziewiętnaście
Nie?
I teraz chodzę do barbera i kurwa...
lat, no.
No przecież on stary wygląda, jakby był po trzech zawałach, kurwa, i dopiero co z wylewu wyszedł ze szpitalu.
Za osiemnaście minut po prostu pod pałacem. Pod pałacem? No, dobra.
Ale będziesz czy nie? Bo musisz być, bo ekipa kurwa jest, rozumiesz?
No dobra, dobra, dobra.
Tak. Ja nie wiedziałem, że tacy ludzie istnieją, że można być starszy ode mnie.
Moi drodzy, godzina czternasta czterdzieści jeden. A ja muszę wstawać do roboty.
Widzowie, dziękuję wam za tyle wyświetleń. Jak bijecie pół miliona, to jest morsowanie, no.
On jest w wieku Gronka? Ile on ma lat, widzowie?
To.
Informuję, że jutro wlatują
No, Ten,
Tamten?
romantycznej Jak chcecie, to kupujcie,
ten wąsacz.
Wąsacz?
jak nie, to chuj w dupę.
On?
No.
Daj teraz to zbliżenie na
O
Ze sto czterdzieści kilo.
To są usta.
Ale cysia.
Cyce jak... Suty jak salami.
O,
Stoi.
Przegrałem z Fukajem w dog surfing.
To jest uleczająca moc.
Bedi! Kościół imienia B D S-a.
Dzień dobry panu, z tej strony Przemysław Golem.
Tak, ale ja już te odsetki zapłaciłem. To było piętnaście złotych czternaście groszy.
Nie mam, kurwa, muszę zrobić content.
Kurwa, nie mam kontentu jebanego!
Sprawa wygląda następująco. Młody Łajsior, kurwa, refrenami rozpierdalał, ale zwrotek, no nie miał okazji się jeszcze wykazać. Młody gruźlik, setki tabletek do ustnych pozwolą ulżyć.
Kozak.
Chyba dobre w chuj, nie?
Tak.
Młody Łajsior to jest Rockman! Mam pod ręką Kalifornię. Utożsamiamy z papieroskiem.
Dajcie mi łyka, budynie Theraflu ekstra gripa, ekstra drip.
Teraz ankieta dla was, czy powinno być mniej więcej na zwrotkach?
Mam w planach przestać pić, być fit, opuścić kościół, sprzedać wszystkie firmy.
A po klipie weźmiemy Łajciora, Gombao i zrobimy hicior.
Słuchaj, zakładamy własną wytwórnię i robimy disa na S B.
Dobrze, bo już mnie wkurwia ten solar.
Ponad miesiąc temu i dzwoniliście do mnie państwo w tej sprawie około stu sześćdziesięciu razy.
Halo?
Halo?
Dobra.
Kto?
Nie, bo mi słuchawki padły.
Ginold.
No, proszę.
Tak, wysłałem, wysłałem.
Tak?
No już, już ci powiedziałem.
Do kałuży z błotem.
Aha, myślałem, że
Niezły kurwa syf. Pewnie do butelek nasikane.
Co?
<laughs> Co?
Że tutaj?
Niezły syf, mówię, i do butelek pewnie nasikane.
Czy jest tak samo u mnie? I u ciebie w studiu to samo jest, albo gorzej.
No fu, u mnie trzeku, podłoga się klei u mnie.
Nawet po długiej zimie zawsze przyjdzie wiosna.
Polska-Anglia mecz remisowy. Jest ze mną, ze mną zawsze wszędzie.
Muszę spierdalać.
Napoje ekipy!
Yeah!
Fotę to dawajcie, nie ma problemu. Słuchajcie, muszę spierdalać, bo mi jest tak zimno.
No, ten chłód w nas jakby alkalizuje nasze komórki i one wyciskają te takie...
Co można zrobić, stary?
Należy się oczyścić, kurwa, i nie popełniać więcej tych samych błędów.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem jointy do piątej rano. Film mi się urwał, jak zostałem w rurze.
Tam to jest jakaś gruba jazda na bani ogólnie, nie wiem, czy tak.
W końcu trzeba
B D S właśnie się przyznał do tego, że ogląda nas wszystkich.
Te słuchawki, ile ten widzowie lat ma ten ziomeczek?
dwanaście.
W sensie ekipę?
Ten z wąsem- ten- Ten z wąsem, ten z wąsem od maty.
Ja tak serio to siedemnaście. siedemnaście. siedemnaście.
Z, nie, on jest zero dwa chyba.
No mówię.
To nie.
I z wielkim fanem lajkuję.
zero pięć.
Bo musisz spotęgować.
Jak ja cię lubię, jak ja cię kurwa oj.
On ma na Instagramie trzy trzy w niku, on jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego.
No.
Gombao trzy trzy, kurwa.
Dobrze, jakby był trzydziesty trzeci rocznik, ile miałby w tym momencie lat?
Około miesiąc.
Szybkie odpowiedź. Raz, masz trzy sekundy. Raz, dwa, trzy.
Ja?
No i przegrałeś, bo miałem sto subów zgiftować, jakbyś dobrze odpowiedział, ale niestety.
Kurwa. Już.
Jasne.
Przegrałem.
Dobrze, jeżeli byłby trzydziesty drugi rocznik, to ile by miał lat? Raz, dwa, trzy. No i kolejne sto subów. Gratulacje, kretynie.
Bata baka. Aha, aha.
Płatki
A mógłbyś rekord pobić dzięki Brakuje sto.
No, tak. Ja bym od ciebie nie chciał sto, sto sub giftów.
Tak?
Nie.
Ja wiem, że masz w pracy natłok, ale czemu o dwudziestej nosisz szlafrok?
A szkoda, bo właśnie miałem wolne dwa koła i niestety.
Przeterminowane.
To nie jest szlafrok wieczorowy i to wiedzą ziomek.
A co ty tam, co ty mówisz?
Ale widzicie, że jednak wasz twórca jakby nie chce.
Kiedy wchodzę tu stylem, to jest
Co?
Czekaj, czekaj, stary, poczekaj chwilę. Teraz cię poniżę. Mówili ci, że będziesz kopał rowy? Gorzej, ty je kurwa liżesz.
Ej, ej, teraz ja, teraz ta właśnie ta...
No.
No?
Co? Nic.
No.
Freestyle.
A.
No, no da.
Wejście na freestyle.
W B W, kurwa, to jest W B W! Trochę jest mi przykro. Chodź, wykminimy coś na niego.
Yes, sir.
How are you today?
Yeah, I'm
Ej, on wygląda jak ten skrzat, co na końcu tęczy jest tym, tym, z kotłem.
No, ze złotem, ze złotem, na- na tęczy, na tęczy, no, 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 no.
Ze złotem na zielono ubrany, nie? Jeszcze zieloną czapkę ma, nie?
Bez kitu.
Jest trochę podobny, to prawda.
No, podobny, podobny.
I'm good too. We are from the television?
Yes, of course.
National, na, national television?
Yes.
Can you say a few words about your kitchen?
Pyszne to jest. Tak? No mamy najlepszego kucharza. Dania są kurwa wybitne.
Ty słyszałeś, kurwa, że mam dietę?
Przegrałem z Fukajem skoki narciarskie.
Przegrałem z Fukajem w krzyżówkę.
Taką pogodę to bardzo proste przewiać sobie głowę.
Powiem panu szczerze, że nie widzę. Nie mamy, nie mamy informacji tutaj związanej właśnie z tym potwierdzeniem wpłaty.
Kurwa kanapki. Gdzie masz kurwa kanapki, człowieku?
Nie mam.
Nie. Podoba ci się na hotelu?
Tak.
Kto, kto jest najlepszy wujek?
Bedi. I jeszcze Majcior.
Kto?
Bedi, Bedi, Bedi.
Na pewno.
Straight from the underground. O nie!
Koniec kurwa challenge'u. Koniec dnia bycia miłym.
Przegrałem z Fukajem
Medi, Medi, tak.
Kitchen?
Polish.
Yes. S B M
To jest najlepsze na hotelu. Medi.
Kitchen?
I'm Polish.
Really?
Yeah.
No, you're kidding me.
Yeah, Polak.
No, no.
No Polak, jestem Polak.
Lewandowski. Lewandowski!
Kawałki fajne?
Pan jest pan w stanie jeszcze spra- sprawdzić? Może nie
Dobrze, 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 no to zaraz podeślę.
No bo to pan podeśle, to wyślemy to wyślemy tą sprawę, bo no nie możemy jej zamknąć i widzi pan.
Liczny pan, dla pana marihuana nie pryskana, proszę pana.
Dawajcie, nagramy to dwa razy i lecimy już stąd.
Ja ostry myślałem, ale nie. Tutaj w tym świetle, patrzcie, patrzcie.
No, bez kitu, no.
O kurwa, szybko można tu coś ocenić, ale tu się nagle.
Cybulski,
To jak jest tak w defokusie?
Dawajcie, nagramy to dwa razy i lecimy już stąd.
A. Kurwa, ja ostry.
You, you are using the uh, gas?
Yes, because it's very expensive.
Wow, swag.
Yes.
Swag. So can I can I taste something?
Yes, kebab. It's very good, but it's very good.
Ah, very good and very hot. Mmm, pachnie dobrze.
Ludzie odpędzają widzów, kurwa.
Słuchajcie, to nie jest taka łatwa sprawa być celebrytą, nie?
Poszli stąd.
Jaka kominiarka.
Dobra.
Masny B.
Cały, kurde, schab dostałem, żeby zrobić ekipie obiad.
Kuba, mógłbyś zobaczyć na chwilę na priwa na Discordzie?
Ja?
No.
Skąd masz... Ja jestem w tym? Na vlogu u nich? Nie wiedziałem.
A nic, no to dobrze, bo dobrze.
No i bardzo dziękuję całej ekipie. Najlepszy kucharz. P M.
No i mam nadzieję, że w poniedziałek się uda już zamknąć tę sprawę, także dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Ja pierdolę.
I'm Polak, but I live in the U K.
Wait, wait.
Komputer, kurwa.
Is that right? Watch out, friend. It's very, very hot.
Zjadł hot doga.
Dobry chuj.
Ale nakręcaj to kurwa mać! Zobacz te kiksy, człowieku! Wiesz co to kurwa jest?
Nie wiem. Ej ziomek, weź się kurwa zamknij. Ja lizałem rowy, ty lizałeś rów mariański. Gdyby Białas miał na imię Marian, Elonarka.
Kurwa, zajazd, że to jest nie do opisania. Jakby cię ktoś kijem napierdalał ze cztery godziny po ciele.
Naprawdę, zielone światło i ten dym, stary, ja już Czuję się jak skute woło.
Weź, dziękuję za subika.
Yo! Razy trzy, T H C, nagrywasz mnie? Możesz ty. Marihuana, grube bity, ganja mafia, raga style, kurwa daje tutaj cały czas, kurwa dawaj ziomek,
Kupiłem sobie gitarę, po to by zajebać w łebcik.
Nie chcę klasyfikować narkotyków. Pierdala szybko, to nie pół, to jeden sześć. Raz, raz, dwa, trzy!
Ja tak, halo, halo, monitor odsłuchowy, zaraz pierdolnie.
Bo w tej grze nie możesz zrobić nic, ja mogę wszystko. Fuja, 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 fuja. Fu.
F, speed.
Po, po imprezie.
Witam serdecznie.
Suką karmę nadal kurwo walczę. Dużą szklankę, którą jadę albo grubo, albo wcale. Jak coś mów, że to znalazłeś. Robienie z siebie głupka to mój pancerz. Starsi mówili tylko jak coś mów, że to znalazłeś. Nawijam, jakbym kurwa walczył tu.
Fajny vlog.
No.
Taki o wszystkim i o niczym.
Ogólnie te vlogi są fajne.
No, zajebane.
Tam się nic jakby się nie dzieje, ale mimo wszystko jest to fajnie, Fajnie jest to oglądać.
Ale spoko się ogląda, nie?